Mądrość Syracha, przekleństwo bezbożnych. Nie pragnij wielkiej liczby dzieci, jakby miały być przewrotne, ani nie chwal się synami bezbożnymi. I chociaż byliby liczni, nie chełp się nimi, jeśli bojaźni pańskiej nie mają. Nie licz na ich życie, ani nie zwracaj uwagi na wielką ich liczbę. Więcej bowiem może znaczyć jeden niż 1000. I lepiej umrzeć bezdzietnym, niż mieć dzieci bezbożne. Przez jednego mądrego miasto się zaludnia, a pokolenie żyjących bez prawa zmarnieje. Wiele takich rzeczy widziało moje oko, a jeszcze więcej słyszało me ucho. W zgromadzeniu grzeszników zapalił się ogień i przeciw narodowi buntowniczemu gniew się rozżarzył. Nie przepuścił Pan dawnym olbrzymom, którzy się zbuntowali ufni w swą siłę. Nie darował współmieszkańcom Lota, których zatracił z powodu ich pychy. Nie miał miłosierdzia nad narodem zatracenia, co został zgładzony z powodu swych grzechów. Podobnie postąpił z 600 000 pieszych, którzy zebrali się w twardości swego serca. I chociażby był tylko jeden twardego karku, byłoby dziwne, gdyby został bez kary. Ma Pan miłosierdzie, ale i zapalczywość. Hojny w zmiłowania, ale i gniew wylewa. Jak wielkie miłosierdzie, tak wielka i jego surowość. Sądzi człowieka według jego uczynków. Nie ucieknie grzesznik z rzeczą skradzioną, ani cierpliwość bogobojnego nie dozna zawodu. Każdej jałmużnie bowiem wyznaczy miejsce i każdy według uczynków swych znajdzie odpłatę. Wszechwiedzący i wszechmocny jest Pan. Nie mów, ukryję się przed Panem i któż z wysoka o mnie pamiętać będzie. W wielkim tłumie nie będę rozpoznany i czymże jest moja dusza w bezmiarze stworzenia. Oto niebo i niebo niebios, przepaść i ziemia trzęsą się od jego wejrzenia. Góry też i fundamenty ziemi, gdy na nie popatrzy, drżą z przerażenia. Ale serce nie zastanawia się nad tym i któż uważa na jego drogi. Huragan, którego człowiek nie zobaczy i bardzo wiele dzieł jego pozostanie w ukryciu. Któż obwieści dzieła sprawiedliwości, albo kto się ich doczeka? Dalekie jest bowiem przymierze, tak sądzi ten, co mało posiada umiejętności i głupio myśli mąż bezrozumny i oszukany.
Człowiek w dziele stworzenia. Słuchaj mnie, synu, zdobądź wiedzę i do słów moich przyłóż swe serce. Z umiarem naukę i z troskliwością wyłożę wiedzę. Na rozkaz Pana na początku stały się Jego dzieła i gdy tylko je stworzył, dokładnie określił ich zadanie. Uporządkował je na zawsze, od początku aż w daleką przyszłość. Nie odczuwają głodu ani zmęczenia i nigdy nie porzucą swojego zadania. Żadne nie zderzy się z drugim i jego słowom nigdy nie odmówią posłuchu. Następnie zwrócił Pan wzrok swój na ziemię i napełnił ją dobrami swoimi. Pokrył jej oblicze wszelkiego rodzaju istotami żywymi, które do niej powrócą.